Przesadzać. Proszę Państwa, w imieniu Państwa Krystyny i Zdzisława Mrugalskich, jak i Mellerów, witamy Państwa serdecznie tutaj. Witamy wszystkich przyjaciół profesora, przyjaciół zegarków, na czele z Eugeniuszem, przepraszam, z Marylą i Eugeniuszem z Klubu Miłośników Zegarów i Zegarków.
Zapędziłeś.
No wiesz, ty jesteś tym prezesem, ale jednak bez Maryli to by tego wszystkiego nie było.
On jest czynnym prezesem, bo my jesteśmy już emerytowani.
Tak, to jest czynny, ale ona nim kieruje. Proszę Państwa, to kolejna książka profesora Mrugalskiego i z tego powodu troszeczkę chyba zbyt łatwo nam tamte przechodziły. Tak się była, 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 kolejna jest. Dzięki właśnie Genkowi stwierdziliśmy, że jednak trzeba coś więcej pokazać. Tą książka naprawdę jest cenna, jest wyjątkowa. Ona dotyczy Warszawy, ona dotyczy zegarmistrzów. Stąd taki pomysł, żeby jednak żeby się spotkać, żeby pokazać, żeby zaprezentować książkę, żebyśmy mogli sobie chwileczkę porozmawiać. Więc bardzo dziękuję za przybycie. A ponieważ no, jestem też z Politechniki, więc no, nie można tego tak zrobić zupełnie tylko towarzysko, to jest, stąd przygotowałem drobną, drobną prelekcję. Pozwólcie więc, to nie będzie, to będzie kilkanaście minut moich. Pan profesor, mam nadzieję, zechce też zabrać w kilku słowach głos. Genek też, ale to też myślę, ale to zobaczymy, a potem będziemy mieli czas na takie rozmowy.
Nie, ja nie chcę.
Trudno jest mówić o książce, która dotyczy zegara, którego wszyscy znają.
Ale my oczekujemy.
Trudno jest mówić o profesorze, bo to jest oryginalny program, ale on się zgłasza swoją. Trudno się mówi o profesorze, którego wszyscy znają. Chciałbym zrobić to tak, żeby było ciekawie. Nie wiem, czy mi się uda. Proszę. Więc podzieliłem temat na trzy części. Profesor Zdzisław Mrugalski, zegarmistrz. Książka jako dokument historycznego dzieła. Książka jako zachęta do dokumentowania własnych odkrywań. Zaczynamy od zegarmistrza. Zdzisław Mrugalski, zegarmistrz. Proszę Państwa,
Dopiero 13 godziny.
Zdzisław Mrugalski urodził się w Ostrowie Wielkopolskim. Ostrów Wielkopolski. Obok. Gdzie?
W Książu Wielkopolskim się urodziłem, tam gdzie rozpoczęła się wiosna w 1848 roku.
Książu. Tak jest. Tak jest. Ale
Urodziłeś.
w okolicach Ostrowa Wielkopolskiego. I istotne jest, dlatego przedstawiłem go na mapie, istotne jest, że naukę zawodu Zdzisław Mrugalski rozpoczął w 1943 roku. To jest okres okupacji. Ostrów należał do terenów zajętych i z tamtych terenów właściciele mieszkali dla nich. Zakład zegarmistrzowski pana Kiewicza Został jako właściciel przyszedł Niemiec. Pan Tyszkiewicz wprawdzie pracował w tym zakładzie, ale zakładu u Niemiec. I w tym zakładzie w 1943 roku nauka zawodu Zdzisława Mrugalskiego. Nie go wtedy jeszcze. Dzisiaj jest już trochę starszy, bo ma 15 lat do setki. Także taki fajny jubileusz. Ta nauka została przerwana w 1943 roku również, w lipcu. Dlatego mama z rodzeństwem zostali Państwo wysiedleni i do czasu 1945 roku rodzina przebywała w dzisiejszych... Zdzisław Mrugalski pracował wtedy w ogrodnictwie, bo tam też trzeba było pracować, już pracowała. W każdym razie w czerwcu w lipcu 1945 roku nastąpił powrót do zakładu, już prowadzony na powrót przez pana Kryszkiewicza. Tu oryginalne jeszcze z Ostrowa, natomiast zdjęcie z tamtych, ale to nie jest ten zakład, to jest z tamtego rejonu, ale to jest Inowrocław, panie profesorze. Przedstawić lepiej.
Nie, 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 nie.
Jest ok? I w 1948 roku sztuka czeladnicza, zdany egzamin czeladniczy. W 1948 zdobycie zawodu, zdobycie już uprawnień zawodowych. To był czerwiec. We wrześniu 1948 roku Zdzisław Mrugalski rozpoczyna edukację zawodową w liceum. Jak wiadomo, jak wiem, jak mi przekazywał pan profesor, informacja o liceum pojawiła się w drugim tomie Zegarmistrzostwa brata Podolińskiego. Tutaj widać właśnie ten drugi tom i to ogłoszenie. Jest pewna niezgodność, panie profesorze, bo pan profesor we wrześniu zaczął, a ogłoszenie pojawiło się w październiku. Tak jest w książce napisane, więc...
W październiku poprzedniego roku.
A to trzeba wyjaśnić.
W 1948 roku ukazało się ogłoszenie, a w czerwcu rozpocząłem naukę.
To mój błąd, przepraszam. No, w takim razie jest w piątym roku rozpoczął profesor. No, nie chciałem zdradzać, nie sprawdzałem, a tutaj skorygujemy.
To nieważne, o rok nie chodzi.
Jeszcze skorygujemy. W każdym razie Liceum Zegarmistrzowskie, tutaj dowodem to są zdjęcia. Autor publikacji przy tokarce, tak to wyglądało w tym czasie. Więc to był dalszy rozwój zawodowy, tak?
Tam jest pan profesor.
Tak. Tutaj no widać, no podobieństwo.
Siwek niektórym z Państwu znany z fabryki.
Z Aleksandra Rzepczyński
Pan Stanisław Przesiwek, nieżyjący już. Politechnika Warszawska, Wydział Mechaniki Precyzyjnej. Nie można wprawdzie bardziej kariera naukowa niż zegarmistrzowska, ale i specjalność oczywiście taka, no i dokonanie jakie mechanizmy zegarowe w roku 1970. Ewidentnie rozwój zawodowy, tak? To nie tylko, ale również rozwój zawodowy. Tak?
W 1974 roku pojawiły się braci zakonnych Bartnika Podwapińskiego i tam po raz pierwszy pojawiło się nazwisko w tym momencie Zdzisława Mrugalskiego. Jak pierwsza książka, którą pan profesor recenzował, czy były przedtem pierwsze, inne już? Te zegary były pierwsze, tak?
Nie, pierwsza, którą recenzowałem, to Zegarmistrz.
Ale nie, ale braci Podwapińscy...
Moje recenzje już były regularnie od siódmego tomu Technologia zegarów. Pierwsze miało Podwapiński.
Siódmy, ósmy to zawodowy i dziewiąty to był zegar elektryczny. Się zgadzało.
Wygląda jak to jest pierwszy zapisany było.
Teraz jest w porządku.
W każdym razie to jest też współpraca. To nie było tylko tak, że to jest naukowe, zawodowe opracowanie, ktoś z Politechniki recenzuje, to była współpraca przyjacielska, ja bym powiedział, z tego z opinii pana profesora i z tego, co znam z opinii brata Bernarda, to współpraca przyjacielska. Dowodem na to jest film, który może państwo widzieliście, Po szóstej podnosi się wierzbówka, film z 1982 roku. Tam słaba, ale jak się człowiek wsłucha dokładnie, to widać, to słychać wyraźnie, co mówi brat Podłapiński, a mówi dokładnie w ten sposób. Przeglądałem, jest dobra i raczej pochlebna. Tak wszystkie opinie, które otrzymujemy, są raczej... A brat Bartnik podsumowuje, tak docent pisze, że podobno nie tylko dla szkół, ale także dla zegarmistrzów, którzy już pracują zawodowo. O tych podręcznikach szkolnych. Więc ta współpraca zawodowa przebiegała. Zegar zamkowy oczywiście najważniejsze dzisiaj dzieło, to też jest praca zegarmistrzowska. To, że profesor również naprawiał i zegary, i nie wiem czy zegarki, ale zegarki ich znajomych. Tak? Zegary na pewno, zegarki też. Także cały czas to zawodowe wykształcenie było praktykowane. Książka jako dokument historycznego dzieła. Książka, którą Państwo mogli zauważyć w gablocie, to o tej książce mówimy, jest z budowniczych zegara, ale również wszystkich warszawiaków, to właśnie jest dokumentalistą tego zegara, największym tak naprawdę regularnym wykonawcą zegara. Zdarzało się mówić o tym zegarze raz, natomiast regularne publikacje, opracowania własne, to tutaj dokonań profesora nie można przecenić. Takimi najistotniejszymi to jest niedziałająca internetowa, której zasługę miał również pan bardzo dużo. Regularne publikacje w pismach naukowych, kolorowych, przykładowo w stolicy. Do niedawna takim opracowaniem dotyczącym zegara był w Kronice Zamkowej, właśnie w tej tutaj widocznej tytułowej kronice poświęconej budowie zegara. Dzisiaj dzięki mamy... Ja mogę zostawić lepiej.
Nie, dobrze, dobrze.
Ja wiem, że to jest niespodzianka, ale mam nadzieję, że wielkich błędów także.
Nie. Tutaj też widoczny jest Marek, chciałem powiedzieć, rozmawiałem dzisiaj z Markiem, Marek jest po operacji, przybyć, ale kazał wszystkich serdecznie pozdrowić. Cieszy się bardzo z tego wszystkiego, to spotkanie się odbywa, żałuje, że nie mógł być i pozdrawia sztab. Tak? Książka dokumentowania naszych własnych działań. Proszę zwrócić uwagę, że dokumentacja fotograficzna, prasowa, zdjęciowa, własna, obca, to jest coś, co było niezbędne, coś, co konieczne dla napisania książki, ale coś, co było zebrane zupełnie. Nie było tak, że 40 lat temu profesor myślał o tym, że musi zbierać dokumentację. Nie, po prostu taką miał, tak to wszystko robił. Jeśli Państwo opracowania, to jest tam taki przykład, w którym jest opisane w Gaju w pracowni, w której zegar był montowany, wisiały ułożeniowe i oczywiście w pewnym momencie pojawił się tam zapis. W dniu 4 maja 1974 roku o godzinie 23 zegar ruszył w obecności tych osób, tak? W dniu 20 czerwca 1974 roku o godzinie 2 zegar zaczął wybijać kwadransy, coś takiego, a potem do 24 przybył pan Jan Stefanek, tak? Coś takiego. Możecie się domyślać, czyją ręką było to napisane. Na pewno to było napisane ręką profesora, bo on ma taką metodę. To jest metodyka działania dokumentalisty. Dziennik zegara, tak? Istnieje dziennik zegara, który wydaje się, składany jest no takim sobie, no, notatką, tak? Możemy to spisać, ale dziennik po 20 czy po 4 dokumentem. Jest dokumentem, który rzeczywiście możemy potwierdzić pewne fakty. I takiego dokumentowania naszych działań chciałem wskazać książkę, zachęcę do dokumentowania takich własnych działań. Powiem tak, jak zmieniałem dawno temu, to przed zmianą, ostatnie nasze zmianą, profesor pyta, ale porobił pan zdjęcia, bo już więcej pan nie będzie mógł robić. Także to jest takie przesłanie w książce również, które chciałbym Państwu powiedzieć. Bardzo dziękujemy, panie profesorze, dziękuję za to wszystko, co się udało, za to niezwykłe dzieło, które pan profesor napisał i za zachętę. Super, profesorze.
Proszę Państwa, no tak zostałem już tutaj przedstawiony, że nie bardzo mam co powiedzieć Państwu. Ale powiem tak, proszę Państwa. Profesor Władysław Tryliński, kiedy wiekowo zaawansowany, narzekał, że dobrze pamięta dawne czasy, natomiast nie pamięta tego, co było wczoraj, przed paroma dniami. Ja u siebie obserwuję podobną cechę. Doskonale pamiętam, co było 40 lat i 42 lata temu się zaczęła właśnie.
Cała przygoda z zegarem zamkowym. Natomiast gorzej pamiętam z ostatnich dni i tygodni. Niemniej jednak chciałem powiedzieć, że w tej książce starałem się jak najwierniej przedstawić to, co zapamiętałem, a niedobrze zapamiętałem. Przy czym jak w każdej akcji były chwile zarówno przyjemne i radosne, jak i przykre. Otóż pominąłem w książce przykre wydarzenia, jakie towarzyszyły całej tej akcji budowy zegara. Myślę, że słusznie zrobiłem. O jednym tylko wspomnę, mianowicie po latach chyba 80. znalazła się ekipa, która miała zakonserwować drewniane poszycie kule. Znaczy kopuła jest zbudowana w ten sposób, na stalowym rusztowaniu są deski nasypane jakimś środkiem, który utrudnia palenie, znaczy zapłon. I ta ekipa miała ponownie zakonserwować te deski, które tam są pod blachą kopuły. Jednocześnie zakonserwowała mechanizm zegarowy w ten sposób, żrącym płynem został spryskany mechanizm. Z tego powodu opiekunowie zegara ówcześni, pan Zale i ja, zrobiliśmy wielką awanturę. Dyrekcja zamku napisała do firmy, to były tam przeprosiny i tak dalej. W każdym razie zerwiał, ponieważ był wykonany ze zwykłej węglowej, a nie ze stali nierdzewnej. Teraz to wykonało wszystkie wałki, sypniki, dźwignie, które są stalowe, ze stali nierdzewnej. Nie było to możliwe. Trzeba było, pamiętam, ten zegar był brany, był szlifowany, czyszczony, spawany i jeszcze są ślady tej rdzy, która wtedy zaatakowała mechanizm. Oprócz tego zostało zniszczonych kilka kart dziennika, który tam leżał przy mechanizmie. No, udało nam się te karty wymienić. Nie ma w tej chwili śladów, natomiast na mechanizmie są jeszcze rdzy. To jedno z przykrych wydarzeń. O tym nie pisałem. Również, proszę Państwa, takie różne przykre wydarzenia między członkami zespołu. O tym już też nie mówić. Natomiast myślę, że słusznie i ja sam również o tym zapomniał. Teraz jeśli chodzi o zegarem. Otóż w rozpędzie Takim entuzjazmie z powodu udania się, znaczy udanej konstrukcji zegara. Tutaj członkowie zespołu, kierownik zespołu pan Zaleski, pan Eugeniusz Wójcik i Zdzisław Mrugalski podjęli zobowiązanie, że przez 25 lat, czyli do 2000 roku, będą nieodpłatnie opiekować się zegarem i konserwować go. I rzeczywiście tak było. Dwóch tych opiekunów dotrwało do 2000 roku, to znaczy pan Zaleski i ja. Natomiast kolega Wójcik zmarł po 2 latach eksploatacji zegara, chociaż wcześniej często zachodził tam do zegara. Miał na Piwnej pracownię i słyszał. Była w książce. Po tym roku oficjalnie już przejął opiekę nad zegarem pan Markuski, a ja nieoficjalnie opiekuna zegara. Chodzę zawsze z Markiem na wieżę. Ostatnio byłem z jego synem Bartkiem, ponieważ on źle się czuł, przystawialiśmy zegar na czas zimowy. Zawsze chodzimy z Markiem na potem z panem Zaleskim, ponieważ w którymś roku, to w książce napisane, w panoramie pani
Mówił zegar.
Targosz, spikerka wiadomość w programie drugim telewizyjnym, wiadomość, że w Sylwestra w roku, już nie pamiętam, 70 któryś, warszawiacy czekali na bicie zegara zamkowego. Sylwester był obchodzony na placu zamkowym. Że były wywożone w Nowy Rok dwie duże ciężarówki potłuczonego szkła. Nie licząc wybicia budynku zamku. Targosz tak powiedziała, że zegar nie wybił. To było w Nowy Rok. Ja natychmiast pobiegłem, że sprawdziłem, że jest wszystko w porządku. Gdyby nie wybił, tak jest skonstruowany, że gdyby nie wybił, zatrzymał, bo nie naciągnąłby, nie podniósł dźwigu napędowego. Dopiero gazeta w dodatku stołecznym napisała, że w placu był taki hałas, że nie było nawet słychać bicia. To jest temat. Proszę Państwa, jakieś tam inne anegdoty są w książce. Zachęcam do czytania. Państwu bardzo dziękuję za to spotkanie. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, że tak zainteresowali tą publikacją. Myślę, drugie wydanie ukaże się niebawem Zauważyłem ja pewne drobne jakieś usterki. Pani inżynier, architekt Irena Oborska, jedna z nielicznych osób, które uczestniczyły w budowie zamku. Wczoraj byłem u państwa Oborskich. Mówiła mi pani Irena, że zauważyła tam drobne nieścisłości w nazwach tych instytucji architektonicznych, które tam przedtem przygotowały, w tajemnicy pracowały nad projektami odbudowy zamku. Jak Państwo, nie wiem, czy Państwo pamiętają, że Gomułka w ogóle zakazał odbudowy zamku. Także dziękuję bardzo jeszcze raz za zainteresowanie i może jakieś pytania Państwo mnie odpowiem.
Czy ja mogę jako żona się
No pani nawet jeszcze mówi, ale...
Proszę Państwa, myślę, że Państwo się zorientowali. Kocha zegar. Głęboka i ja nie jestem zazdrosna. Dlatego, że jest to fantastyczne i to ze swojego zawodu kochać to, co się robi, z czego można żyć. I myślę, że wielu z Państwa jest w tej sytuacji. A jak ta miłość się przekłada na życie, to powiem, że jak zamek jeszcze był w stanie tego rozkopania, tego dnia o 4 rano zadzwonił telefon i mężczyzna powiedział: pani, powiedz pani mężowi, że zegar stoi. I mój mąż po cichutku wziął swoją teczugę i poszedł na zamek. Także jest to fantastyczne, że do dzisiaj mój zegar według podróży mojego męża na zamek z powodu przestawiania godzin.
Odpowiedzi.
Dosłownie strasznie miło, że się tutaj w salonie u Władysława taka uroczystość. Tym bardziej miło, że też jakąś do ukazania się tej Klub Miłośników Zegarów i Zegarków, prócz organizowania tych naszych dużych spotkań rocznych, prócz spotkań nieformalnych i organizowania warsztatów, przyczyniliśmy się do tego, żeby się właśnie ukazała taka pozycja. Moim zdaniem jedna z ciekawszych książek na temat i zamku, i samego zegara. Było przez nikogo wspomniane do tej pory to, że książki jest dołączona płyta CD z nagraniami z czasu, kiedy zegar może nie tyle budowany i składany w cechu, już później przenoszony i instalowany na wieży Zamku Królewskiego.
Z mojej strony to chyba wszystko. Strasznie, strasznie za to spotkanie. Jest mi oczywiście miło. Byłem z profesorem na wieży. Z bliska widziałem zegar, dotykałem. Ta duża grupa, ponad chyba 20-osobowa, aż tak chyba duża, kiedy weszła, kiedy wpuszczona na wieżę i mogła pracujący zegar. Byłem też podczas przestawiania zmiany czasu zimowy, czy też zimowego wtedy na letni. I powiem szczerze, że nie w sposób profesor pan Marek Górski jest przestawieniem czasu, bo tam wewnątrz nie ma tarczy, tarcze są na zewnątrz. Wewnątrz w pomieszczeniu, na samym zegarze nie ma tarczy i dzisiejszego dnia nie wiem, w jaki sposób oni to robią. Na moje pytanie kierowane do pana Marka, jak to się robi? No tu się taką zapadkę, jak widzisz, wysuwa, to się przestawia, no i wychodzi. No i tak to się dzieje. I to, co powiedziała przed chwilą żona profesora Mrugalskiego, że to jest jego miłość, tego świadkiem, bo widziałem, z jaką profesor patrzy na ten zegar i z jaką czułością konserwuje go. To jest strzykaweczka, odpowiednie miejsca, mała kropelka i ten zegar profesora. To jest taka chyba miłość odwzajemniona. Dziękuję serdecznie.
Profesorze, już prezes powiedziane, że ja tylko króciutko.
Tak, ale ja jeszcze powiem.
Nie, to jest...
Mogę?
Słuchajcie, tak oczywiście, bo najpierw przyjąć kwiaty, potem powiedzieć, a potem ja
Bo na tego przestawienia.
To nie jest żaden szczególny prezent, ten obiecany kalendarz, panie profesorze.
Aha. Ponieważ to dla wyjaśnienia.
To jest ten obiecany kalendarz.
Prezes honorowy klubu się zdarza, że dostaje kalendarz klubowy. Ale z tym przestawianiem to jest tak. Był zaplanowany tak zwany monitor przy mechanizmie. I tam nawet jeden wystaje do tego, żeby ten napędzać, to znaczy dodatkowa tarcza wskazująca taki sam czas, jak zegar wskazuje. Kiedy zegar został uruchomiony, wszyscy byli zmęczeni, że na ten monitor już nie starczy. Tak jest do dzisiaj. Jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, proszę Państwa. Kiedy myśmy ten zegar budowali, to zwłaszcza pamięci Gienio Wójcik mówi, że jeśli chodzi o naprawę, to my już tego zegara nie naprawiać. To jest nagrane na tej płytce wspomnianej, użył głosu. Rzeczywiście 2/3 zespołu, który budował, nie żyje, ale 1/5 działa. Myślę, że jeszcze będzie długo działać.
Dziękuję bardzo.
Zegarków wracamy do czasu. Chciałam serdecznie podziękować serce włożone w zegar i za całą bo naprawdę będzie to nieprawdopodobna my i nasze dzieci.
O.
Wszyscy warszawiacy, Polacy przeczytać i zapoznać się z historią.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, teraz jest tak, mamy tutaj ze sobą panka, mamy pana Wójcika, pana Eugeniusza Wójcika i możemy zrobić tak, że teraz oni, możemy zrobić też inaczej, możemy zwinąć ten ekran, wziąć sobie kieliszki, porozmawiać. Klienci nam nie będą przeszkadzać, jak wejdą, to będziemy ich obsługiwać. Możemy sobie porozmawiać i ja mogę w każdej chwili wstrzymać, zawołać i będziemy sobie dalej rozmawiać. Proponowałbym teraz chwilę przerwy. Może tak być? To ja zapraszam, tutaj też podamy coś. Aha, jedna rzecz. I można je kupić.